Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii WWE 2K25 Universe Mode. Przed nami pora na kolejny odcinek i dzisiaj rozpoczynamy ostatnie RAW przed Armageddon i w akcji będziemy tutaj mieli Kevina Owensa i Brona Breakkera. Jest też oczywiście Paul Heyman, jest cała tutaj KO Mafia. Oczywiście Heyman nie będzie w akcji, ale Heyman będzie razem z nimi. W ostatnich tygodniach widzieliśmy oczywiście, co się działo między Usos a właśnie Owensem i Bronem Breakkerem. Nawet tydzień temu Usos pokonali w walce tag teamowej, już nie pamiętam, kto to był, chyba to byli chyba Revival, tak? Tak mi się wydaje, że to Revival tydzień temu Usos pokonali. No i potem, jak właśnie Usos wygrali, to Kevin Owens i Breakker się pojawili, zaatakowali ich, a więc to po prostu pokazywało, że ta rywalizacja cały czas trwa pomiędzy nimi. I Eric Bischoff powiedział dzisiaj do Jimmy'ego i Jaya, żeby nie zjawili się na RAW, bo oficjalnie na Armageddon będziemy mieli walkę tag teamową Kevin Owens i Bron Breakker kontra Usos. Ten pojedynek odbędzie się na Armageddon i nie chcę tutaj, żeby doszło do czegoś, co mogłoby potencjalnie spowodować, że ta walka może by się nie odbyła, bo wiadomo, że jakby tutaj Usos byli, to mogliby się spotkać z Owensem i Breakkerem i mogłoby dojść do jakiegoś brawla i to by się po prostu mogło źle skończyć, dlatego właśnie jako GM powiedział Usos, żeby nie przychodzili, żeby nie przyjeżdżali tutaj na to RAW, żeby byli w domu, nie przyjeżdżali tutaj właśnie, bo wiadomo, że różne rzeczy mogłyby się wydarzyć, więc Kevin Owens i Bron Breakker mogą być o to spokojni, że Usos na pewno się tutaj nie zjawią, a za to mają walkę tag teamową, mają walkę naprzeciwko Gargano i Ciampa, a więc naprzeciwko DIY. I zobaczymy właśnie Owensa i Breakkera po raz pierwszy w akcji tag teamowej, bo odkąd oczywiście Bron Breakker, można powiedzieć, został współpracującym Owensa, naprawdę, no to od tego momentu nie mieliśmy żadnej walki tag teamowej z ich udziałem, więc zobaczymy ich w akcji po raz pierwszy i zobaczymy, jak będą działać, jeśli chodzi właśnie o tag team, bo tak to współpraca ich, czy to Breakker pomagający Owensowi, czy na odwrót czasami, no to wiadomo, że tutaj dobrze sobie radzą, ale właśnie zobaczymy, jak sobie poradzą w takim właśnie normalnym tag teamowym pojedynku i zobaczymy, czy właśnie World Champion tutaj da radę wygrać, bo jeśli Ciampa lub Gargano, nawet w ogóle jakby wygrała nas Breakkerem i Owensem, byłaby duża, ale jeśli by któryś z nich potencjalnie przypiął Owensa, to byłoby to naprawdę ogromne dla właśnie czy to Ciampy, czy Gargano. Kilka uderzeń teraz od Kevina Owensa. No Kevin Owens naprawdę sobie dobrze radzi, odkąd właśnie stworzył tą KO Mafię. Praktycznie wszystkie pojedynki wygrywa, został World Heavyweight Champion na SummerSlam. Wygrał nawet niedawno właśnie walkę World Championów naprzeciwko Jacoba Fatu, więc Kevin radzi sobie dobrze, ma wsparcie, no i jest dla niego, może powiedzieć, idealnie, tylko że na ten moment właśnie ma naprzeciwko siebie Usos, którzy mu trochę przeszkadzają i będzie próbował ich na pewno się pozbyć tak samo, może jak pozbył się samego Zayna razem z Breakkerem kilka tygodni temu, gdzie właśnie po części od tego wszystkiego się zaczęło tak naprawdę, bo przez to właśnie, że już jakiś ponad miesiąc temu Kevin Owens i Breakker brutalnie zaatakowali Zayna, to od tego momentu właśnie Usos oczywiście właśnie już zaczęli jakby zaczęła się ta rywalizacja pomiędzy tak naprawdę Usos i właśnie KO Mafia przez samego Zayna właśnie.
German suplex mamy teraz zrobiony. Heyman już tam właśnie kombinuje. Sędzia to akurat od razu zobaczył, więc nie będzie to jakkolwiek może być użyte, że ten exposed turnbuckle mamy, ale na razie chyba Owens nie potrzebuje tego, bo jak na razie Kevin Owens tutaj absolutnie niszczy Tommaso Ciampa, aż teraz Ciampa kontruje. Irish Whip i to było nie najlepsze uderzenie, nie w dobrym momencie. I Big Boot od Kevina Owensa, jeszcze odbicie od lin. To pewnie będzie jakiś senton? Nie, to będzie splash, który się nie udał. Gdyby trafił, to miałby już Kevin sygnaturę. Teraz jeszcze kilka uderzeń od Tommaso Ciampy. Teraz Kevin Owens ma właśnie sygnaturę. I uderzenia od Tommaso Ciampy. Wiem, że w rzeczywistości Tommaso Ciampa już nie jest w WWE, nawet niedawno, dopiero co w sumie zadebiutował już w AEW oficjalnie, więc właśnie jego już nie ma. Zobaczymy, jak sobie poradzi jako solowy zawodnik u nas, jednak dalej tworzy oczywiście DIY z Johnnym Gargano. Mam teraz zmianę, Bron Breakker tutaj wpada i no <laughs> nie atakuje tego, co trzeba, ale okej, może być, bo miał tutaj wpaść w Ciampę właśnie, ale to niezbyt po prostu wyszło. Atak tutaj, no i właśnie ponownie mówiłem o tym już kiedyś, jakby według mnie to, co się właśnie czasami dzieje, że menadżer da jakąś broń, to nie, to jest bezsensowne, no jednak w takiej walce, która ma zasady, można powiedzieć, jakby, która nie jest na przykład no disqualification, no bo jednak sędzia i tak to widzi od razu. Musiałbym jakimś cudem właśnie sędziego powalić, musiałem go zaatakować na przykład, co jest oczywiście możliwe, bo jakbyśmy go zaatakowali, to dyskwalifikacji by nie było. Więc to jest jakiś tam plan, ale no jednak to wtedy wygląda, może powiedzieć, mało realnie jakby, jak tak sędzia po prostu jest zaatakowany. Ciampa już ma od dłuższego czasu sygnaturę i od dłuższego czasu próbuje się zmienić, ale nie może. Mamy zmianę, za to Kevin Owens teraz wchodzi. Kevin Owens, pop-up, power bomb, jednak nie. Tommaso Ciampa nie pozwala Kevinowi na to. Teraz może będzie próba zmiany z Johnnym Gargano. I tak nie będzie. Kevin Owens tutaj przeszkodził. Heyman coś tam kombinował. Wyszedł na narożnik, czy tam ogólnie no właśnie na ring, ale zszedł szybko. I teraz będziemy mieli zmianę. Tym razem DIY się zmieniają. Johnny Gargano wchodzi do tej walki. Tych właśnie trzech zawodników. No Breakker w sumie nie, no Breakker też nawet. Całą czwórkę właśnie łączy to, że oczywiście oni stworzyli, można powiedzieć, swoje nazwisko w WWE, w NXT oczywiście. To była czwórka, która naprawdę sobie dobrze radziła. Każdy z nich był NXT czempionem, jeśli się nie mylę, tak? Nie wiem, czemu mam wrażenie, czy Gargano był mistrzem, Ciampa na pewno był mistrzem, Owens był mistrzem, Breakker był mistrzem, ale nie pamiętam właśnie, nie wiem czemu Gargano, ale nie no, chyba Gargano powinien być zaraz przynajmniej mistrzem. Teraz Owens tutaj go atakuje. Tutaj Paul Heyman pomógł oczywiście, żeby Kevin Owens mógł go tak łatwo sobie zaatakować. Odbicie od lin i splash. Ciampa go skontrolował, jak robił tego splasha, ale Gargano nie kontruje. Teraz jeszcze tutaj super kick, ale przez to Gargano właśnie nie widział tego, że Kevin Owens tutaj wpadł w niego i taki właśnie atak nad linami zrobiony. Po części można powiedzieć, że Breakker się poświęcił, żeby Kevin mógł zaatakować Gargano.
Bron Breakker się już podnosi, będzie gotowy za chwilę, że potencjalnie może wejść do ringu, albo żeby też zaatakować Gargano, też może to zrobić potencjalnie. Mamy 6, nie wiem, czy będzie wrzucał Gargano do ringu, tak jest, wrzuci tutaj Johnny'ego Gargano do ringu, a Kevin spróbował go kopnąć, choć Gargano kontruje. Teraz będzie Irish Whip i będzie może próba zmiany z Tommaso Ciampą, jednak sędzia tutaj trochę był na drodze, można powiedzieć, i Kevin to idealnie wykorzystał. To, że jednak nie wpadł do narożnika, wpadł prosto właśnie na sędziego. Kolejny splash od Kevina Owensa, ciąga i trafia Kevin Owens ponownie tym splashem. I teraz Gargano kontruje, choć i tak Kevin ma sygnaturę. No teraz może będzie Irish Whip, żeby Tommaso Ciampa wszedł do tego pojedynku z powrotem i możliwe, że tak będzie, jeśli tylko się dadzą radę zmienić. I tak będzie. Tommaso Ciampa wróci do tej walki. Taki Gutbuster i potem jeszcze kopnięcie od Ciampy, który przypina od razu. No i używa tutaj właśnie lin Ciampa, ale to nie wystarczy mu jednak, nie da mu to zwycięstwa. Teraz już Kevin Owens pewnie chciał iść po pop-up powerbomb, ale nie dał rady, nie zdążył. Czy będzie zmiana? Nie, nie będzie zmiana, będzie za to próba kopnięcia. Sygnatura Ciampy i trafia tym kolanem Tommaso Ciampa. Może teraz pójdzie od razu po finisher. Albo będzie szukał zmiany. Meet in the middle może będzie. I miało być, ale się nie wydarzy. Kevin Owens znowu jest skontrowany przy próbie pop-up powerbombu. Nie wiem, jakim cudem Ciampa to robi. Ale jeszcze teraz Gargano atakuje. I jeszcze, już nie wiem, myślałem, że oni się zmienili albo coś, ale nie. Teraz mamy stunner, tak jest. Stunner na Ciampie zrobiony, ale Gargano od razu tutaj wchodzi i oczywiście przeszkodzi. Wydawało się, że to może być koniec tego pojedynku. Teraz mamy zmianę i Bron Breakker wchodzi. Kevin Owens tutaj zostawił Bronowi Ciampę, który właśnie dopiero co dostał Stunnera i teraz Gargano, nie Gargano, a Ciampa oczywiście obrywa jeszcze takiego Gutbustera. I od razu przypina Bron Breakker. Mamy 1, 2 i jeszcze kick out od Tommaso Ciampy. Wydawało się, że to już będzie koniec, że ten Gutbuster wystarczy. Ciampa jednak jeszcze robi kick out. Ale tego się nie spodziewał, Spear od Breakkera. Praktycznie tutaj łamie w pół Ciampę. Mamy przypięcie 1, 2 i 3. Tak jest. Heyman tam już nie wiem, czy on wychodził celebrować, czy o co chodzi, ale mamy koniec tego pojedynku. Breakker i Owens triumfują, a więc pokazują, że ich tag team jest gotowy na Usos, bo wiadomo, że indywidualnie Kevin Owens na przykład World Champion, więc są dobrymi zawodnikami, ale jednak jeśli chodzi o doświadczenie tag teamowe, no to Usos praktycznie nie mają sobie równych. Patrz na to, ile lat razem jako team, ile mistrzostw wygranych, więc zobaczymy, kto na Armageddon będzie triumfował, czy będzie to KO Mafia, a więc Breakker i Owens, czy będą to może właśnie Usos, a więc Jimmy i Jey.
I teraz do ringu zmierza Tiffany Stratton, a więc zawodniczka, która będzie na Armageddon walczyła o pas Undisputed Women's World Championship naprzeciwko Liv Morgan. I dzisiaj właśnie jeszcze Tiffany po raz ostatni usłyszymy przed właśnie tym pojedynkiem. Tiffany Stratton chce tutaj powiedzieć, że ta walka na Armageddon to jest walka, na którą bardzo, bardzo długo czekała. Jak każdy wie, oczywiście swój pas Women's World Championship straciła na rzecz Liv Morgan na Clash at the Castle i od tego momentu Tiffany Stratton miała to cały czas w swojej głowie. Cały czas po prostu jej to siedziało w głowie, to, co się tam wydarzyło, bo wtedy czuła, że po prostu zawiodła wszystkich, absolutnie każdego zawiodła, zawiodła fanów SmackDown, zawiodła Batista, oczywiście GM-a SmackDown, wszystkich po prostu czuła, że zawiodła, pomimo że Batista jej nigdy tego nie mówił, to i tak wie, że po części jakby to właśnie zrobiła, przez nią ten pas, przez nią ta cała dywizja, można powiedzieć, kobiet na SmackDown straciła pas Women's World Championship. Jak wiemy, teraz już oczywiście pas mają tam na SmackDown i Tiffany jest z tego zadowolona, że właśnie teraz zawodniczki mają okazję walczyć o właśnie pas, choć i tak wie właśnie, że to wszystko się wydarzyło przez nią, jakby ta cała sytuacja, że tam w ogóle musiał być nowy pas, a tak właśnie tak jak mówiłem, tak mówiła Tiffany, o, Tiffany cały czas ma to w głowie jakby, dlatego czekała od wielu, wielu miesięcy na to i gdy tylko dowiedziała się podczas shake-upu, że trafia na Raw, to wiedziała, że ma jedną misję w głowie, jedną rzecz, którą musi zrobić. Prędzej czy później musi zawalczyć z Liv Morgan o pas, żeby mieć szansę rewanżu, żeby mieć szansę zrewanżować się za tą bolesną porażkę na Clash at the Castle i w końcu ten moment nadszedł już właśnie już za tydzień tutaj, oczywiście w grze za tydzień, u nas za kilka dni będziemy mieli, no w sumie też u nas za tydzień jakiś, będziemy mieli Armageddon, gdzie właśnie Tiffany Stratton będzie mogła zmierzyć się z Liv Morgan i będzie mogła jej zabrać te pasy i w końcu będzie miała rewanż, w końcu będzie mogła już wybić sobie to z głowy, to, co się oczywiście wszystko wydarzyło i teraz nie będzie miała jednego pasa, a będzie miała dwa pasy i Liv Morgan poczuje to samo co Tiffany, czyli tą złość, tą rozpacz, to samo, te wszystkie emocje, które Tiffany Stratton czuła po Clash at the Castle, to wszystko właśnie Liv Morgan poczuje, bo Tiffany Stratton wyjdzie z Armageddon jako nowa Undisputed Women's World Champion i zobaczymy, czy właśnie te słowa okażą się prawdziwe, czy widzimy potencjalnie przyszłą Undisputed Women's World Champion, czy Tiffany Stratton da radę pokonać Liv Morgan na Armageddon i zostać nową mistrzynią, to dowiemy się już za niedługo. I teraz będziemy mieli w akcji Moose'a. Moose, który no tydzień temu albo 2 tygodnie temu został zaatakowany przez The Fienda. Wydawało mu się już, że myślał tak na pewno, że już Wyatt Six, ogólnie Wyatt Family ma już za sobą, ale jednak Fiend mu chyba pokazał, że no możliwe, że jednak nie ma ich za sobą, skoro właśnie postanowił go za tydzień temu, czy 2 tygodnie temu właśnie zaatakować. Wiemy, że właśnie był ten Traditional Survivor Series match, gdzie to Moose razem z Hurt Business i Markiem Henrym daje radę pokonać Wyatt Six, ale właśnie było to kluczowe, że tam nie było Fienda i właśnie to było takie podejrzane, że Fiend wydawał się najmocniejszą bronią Wyatt Family czy Wyatt Six, a właśnie go nie było. Więc to było takie tam, mówię, podejrzane i może to był jakiś plan, tak czy tak teraz Moose musi się skupić na walce, którą będzie miał dzisiaj. Dzisiaj właśnie będzie one on one pojedynek Moose i zobaczymy, czy da radę pokonać swojego rywala.
A jego rywalem będzie Shinsuke Nakamura, a więc na pewno nie będzie łatwego rywala Moose. Będzie zawodnika bardzo doświadczonego, bardzo dobrego, który może i nie jest w szczycie jakby jakiejś swojej formy, to dalej jednak jest Shinsuke Nakamura, to dalej jest naprawdę legendarny zawodnik, czy to właśnie w WWE, czy w Japonii, czy ogólnie w całym świecie, można powiedzieć. I to byłoby na pewno duże zwycięstwo dla Moose'a, gdyby był w stanie właśnie pokonać Shinsuke Nakamurę. Choć tak, jak też już mówiłem, z drugiej strony ciekawy jestem, czy Moose da radę to zrobić, bo może być nie w pełni skupiony na tym, co ma dzisiaj zrobić, nie w pełni skupiony na tej walce, bo jednak myślę, że ciężko mu być tak w pełni jakby skupionym, gdy ma właśnie jakby z tyłu głowy cały czas Wyatt Six, prawdopodobnie jakby cały czas powinien ich mieć z głowy, wydaje się. No i mamy właśnie Shinsuke Nakamurę naprzeciwko Moose'a i możemy rozpocząć ten pojedynek. Moose zaczyna od takiego dużego big boota, więc trafia prosto w twarz Shinsuke Nakamury. I będziemy mieli teraz exchange pomiędzy nimi. No to mamy oczywiście taką wersję bardziej Nakamury jeszcze z, można powiedzieć, przed roku temu, bo Nakamura to w sumie już teraz jest znowu takim trochę bardziej, można powiedzieć, normalnym Shinsuke Nakamurą, tak można go po części nazwać. Przez tak chwilowo właśnie był taką inną wersją Nakamury, co tam właśnie wtedy wygrywała przed pas United States Championship. Nakamura się już chyba pomylił dwa razy w tym exchange'u, więc nie może się już pomylić i się nie pomyli, bo ten exchange będzie w tym momencie zakończony, więc pomyłki już od Nakamury nie będzie na pewno. I exchange będzie też przez niego wygrany. Jeszcze kopnięcie, uderzenia i na koniec jeszcze kolano w plecy. Nakamura już jest gotowy na Moose'a, żeby się powoli podnosił. I teraz już miało być kolejne kopnięcie, tym razem Moose był przygotowany, potężny headbutt w jego wykonaniu. Jeszcze teraz uderzenie taki double axe handle trochę, jak właśnie tutaj siedział Nakamura. Odbicie od lin, jest kolejne kopnięcie, no dużo tych kopnięć od Nakamury na początek pojedynku widzimy, ale też ogólnie w sumie w trakcie walki zwykle Nakamura właśnie dużo kopie. Przypięcie pierwsze w tym pojedynku i dość prosty kick-out oczywiście dla Moose'a. Jeszcze kopnięcie, podniósł go, tylko po to, żeby go ponownie po prostu sobie kopnąć. A teraz Moose jeszcze kontruje, coś jak Enziguri takie zrobione. Teraz to kopnięcie od Moose'a. Takie prowokujące, czy próbujące zdenerwować może właśnie potencjalnie Nakamurę. Nakamura się podnosi i to będzie running STO. I teraz jeszcze nie wiem, czy nie chciał wypaść z ringu, ale Moose mu na to nie pozwala. Cokolwiek chciał zrobić, no to Moose mu właśnie na to nie pozwolił. I teraz to będzie fallaway slam w jego wykonaniu, ale sam Moose ląduje na ziemi.
Jeden i drugi zawodnik mają po sygnaturze. Praktycznie ich paski momentum właśnie są identyczne. Tutaj nie trafił Nakamura i to może być dla niego kłopot potencjalnie. To będzie potężny clothesline czy lariat od Moose'a. Jest pierwsze przypięcie właśnie tego zawodnika w pojedynku, ale Nakamura robi szybki kick-out. Tutaj nie było możliwości zakończenia tej walki. Teraz jeszcze będzie próba Alabama Slam na środku ringu, ale Nakamura z tego wychodzi. I no miał być jakiś atak, ale nie najlepiej mu to wyszło, nie wiem, jakoś tak bardziej jakby się zderzył z Moosem, niż jakby jakoś właśnie zaatakował. Odbicie od linii, senton, potężny senton, taki zawodnik jak Moose, oberwać od niego sentona to na pewno nie jest przyjemne uczucie. Teraz jeszcze mam taki stalling suplex od Moose'a, no mocny zawodnik pokazuje to w tym momencie, pokazując to właśnie, trzymając tak Nakamurę bardzo długo w powietrzu, aż w końcu go rzuca tutaj na ziemię, a teraz Nakamura jego tutaj powali na ziemię. I Nakamura, który już ma dłuższy czas sygnaturę, jest gotowy, żeby potencjalnie użyć, może, na razie jednak nie. Kontra od Nakamury, kontra od Moose'a, dużo tych kontr widzimy, jeszcze headbutt, uppercut jednak się dzieje tutaj i mamy ostatecznie jeszcze tutaj kontrę i speara skontrowanego, ależ tu się w przeciągu jakiejś pół minuty może tak dużo podziało. Ostatecznie Nakamura wychodzi z tej takiej wymiany, można powiedzieć, zwycięsko, ale teraz tutaj Moose kontruje. Chciał chwycić, ale nie mógł, teraz chwyci Nakamurę, tak jest. Moose chwycił Nakamurę i go po prostu wyrzuca z ringu. Teraz ta walka przechodzi właśnie poza ring, gdzie Nakamura ma sygnaturę i finisher, to jest istotne na pewno. Kontra jednak od Moose'a. Jeden i drugi naprawdę tak dużo zaczęli teraz kontrować, że co chwilę widzimy, mam wrażenie, kontrę. Teraz jeszcze Moose wynosi Nakamurę. I to może potencjalnie być i to będzie powerbomb. I jeszcze tutaj powerbomb zrobiony na Nakamurze. Mamy 3 już. Zliczenie powoli się będzie kończyło. A teraz to będzie jeszcze coś jak chokeslam, taki sit-out chokeslam można powiedzieć. Tak to po części można nazwać. Sędzia już liczy, mamy 4. Mamy 5 w tym momencie. No Nakamura chyba da radę się podnieść jeszcze. Tak jest, podnosi się, mamy już 6. Więc nie będzie tutaj problemów z tym. I to będzie Spear, tak jest. Tym razem Moose trafia Spear. Czy Nakamura wyjdzie z tego? Mamy 1, 2 i jeszcze Nakamura z tego wychodzi, a więc ten jeden Spear nie wystarczy, żeby tutaj pokonać tego właśnie zawodnika. A Shinsuke sama sygnaturę i finishera, więc Moose musi uważać na pewno na to, co się może za chwilę wydarzyć. A teraz jeszcze wyjdzie na górę. I to będzie duży splash w jego wykonaniu. No Moose właśnie potrafi takie akcje, na przykład jak springboard, mam wrażenie, zrobić czasami, czy tam takie na pewno akcje, które można się nie spodziewać od niego, że może zrobić. No teraz na przykład chciał zrobić crossbody takie, ale, czy tam splash, ale to mu już właśnie najlepiej nie wyszło.
Teraz jeszcze tak taki mocny clothesline. Nakamura na pewno miał najlepsze swoje momenty na początku walki, mam wrażenie. Teraz zobaczymy suplex, czy będzie kolejny stalling suplex, chyba to będzie kolejny stalling suplex w wykonaniu Moose'a, który zbliża się do tego, żeby mieć kolejny finisher, żeby mieć kolejnego speara. A Nakamura właśnie już siedzi długo z tym finisherem i sygnaturą. Ale znowu za to, jeśli Nakamura skontruje, to od razu to będzie świetna szansa na to, żeby właśnie móc zrobić od razu Kinshasę potencjalnie. Tylko właśnie musi znaleźć tą kontrę. Na ten moment nie jest w stanie tego zrobić. Na razie to sporo obrywa. I tam będzie jeszcze body slam zrobiony. Stand jest Nakamura. No, Moose naprawdę pokazuje chyba tutaj wszystkim, w tym może, nie wiem, chce wysłać też sygnał do Wyatt Six, że on tutaj naprawdę jest w świetnej dyspozycji, jest zawodnikiem, z którym nie chciałby może nikt stoczyć teraz pojedynku. Moose trafia spear ponownie, 1, 2 i 3. No tym razem już Nakamura po drugim spearze nie był w stanie wyjść z tego oczywiście i Moose triumfuje. Ale nie wiem, czy. Właśnie miałem mówić, że tak mi się wydawało, że jest ciemniej jakoś, a teraz kompletnie jest ciemno i <laughs> jest The Fiend naprzeciwko Moose'a, który oczywiście jest w szoku, jest w dużym strachu w tym momencie, ma choke slama od Fienda. Mówiłem o tym, że on chyba nie ma spokoju i definitywnie nie ma spokoju od The Fienda. I teraz do ringu zmierza Drew McIntyre. Drew McIntyre, którego ostatnio oczywiście widzieliśmy na Survivor Series, gdy był w teamie Raw, gdy właśnie walczył naprzeciwko Team SmackDown. No i tutaj właśnie Drew McIntyre, żeby powiedzieć, że oczywiście na Survivor Series jego team nie wygrał, ale to nie on był żadnym kapitanem, nie on był liderem tej drużyny i tak naprawdę to oni zawiedli właśnie Drew McIntyre'a, to przez nich nie dał rady wygrać tego pojedynku, ale to go aż tak naprawdę nie obchodzi, bo jego obchodzi tylko i wyłącznie jedna osoba i jest to właśnie sam Drew McIntyre. Drew McIntyre'a tylko obchodzi Drew McIntyre. Jeśli chodzi o właśnie McIntyre'a, no to w tym sezonie myślał o pasie World Championship, bo jak wiemy, ostatnio miał walkę na WrestleMania o pas World Championship na koniec poprzedniego 2K, 2K25 i tam na WrestleMania nie wygrał pasa World Heavyweight Championship i chciał w tym sezonie ten pas zdobyć, ale jak wiemy, Cody Rhodes przez większość tego właśnie sezonu uprzykrzał mu życie i nie mógł się na tym skupić. Teraz, gdy już jest na innym brandzie, gdy nie musi myśleć o Rhodesie, gdy go ma jak najdalej od siebie, to teraz McIntyre może na nowo myśleć o pasie World Championship jakimkolwiek, czy to World Heavyweight Championship, czy Undisputed Championship, z tego aspektu, że Drew McIntyre oficjalnie będzie walczył w Royal Rumble meczu i zamierza tak samo jak w 2K25 wejść do Royal Rumble meczu i wygrać, być jednym z nielicznych zawodników w historii, którzy daje radę 2 lata z rzędu wygrać Royal Rumble match.
Tym razem jednak będzie inny scenariusz na WrestleMania. Tym razem nie będzie już takiego scenariuszu, że McIntyre wygrywa Royal Rumble match, ale potem nie wygra World Championship. Teraz McIntyre wygra Royal Rumble match, ale potem będzie nowym World Championem i to Drew McIntyre zrobi na WrestleMania. A więc Drew McIntyre jest kolejnym zawodnikiem, który oficjalnie zawalczy w Royal Rumble meczu i zobaczymy, czy Drew da radę właśnie być u nas pierwszym w historii, bo nikt u nas w Universe Mode nie wygrał 2 lata z rzędu Royal Rumble meczu i zobaczymy właśnie, czy Drew McIntyre da radę to zrobić. Będzie ciężko, ale może da radę, zobaczymy. I pora teraz na main event dzisiejszego Raw i w main evencie będziemy tutaj mieli Michin w akcji. No i oczywiście to jest zawodniczka, która odpowiada na to wyzwanie Jade Cargill, jeśli chodzi o walkę o pas Women's Intercontinental Championship. Kilka tygodni temu Jade Cargill mówiła o tym, że po części chce zrobić coś w stylu jakby John Cena, tylko że wiadomo, że nie będzie to Open Challenge, który będzie tam co jakiś czas, tylko po prostu tak jednorazowo chciała dać komuś szansę walki o pas Women's Intercontinental Championship. Wiedziała właśnie, że na Armageddon nie będzie miała walki, dlatego postanowiła, że ktokolwiek będzie chciał, może zmierzyć się z nią na Raw przed Armageddon. I jak widzimy, to Michin jest tą zawodniczką, która odpowiedziała na to wyzwanie. No Michin to jest zawodniczka, która, jak za niedługo wiemy, mamy Royal Rumble, to jest zawodniczka, która ma dużą historię, jeśli chodzi o Royal Rumble, bo była zwyciężczynią mojego chyba pierwszego Royal Rumble, który tworzyłem. Pierwszy Universe Mode, który robiłem, to był 2K22 albo 3 i tam właśnie, nie pamiętam, który to było 2K, ale wiem, że tam właśnie Michin dała radę wygrać i sprawiła na pewno największą sensację, jedną z największych sensacji w Universe Mode, bo jednak to, że ona wygrała Women's Royal Rumble, to było naprawdę dla mnie szokujące wtedy. Wiadomo, że to było nieintencjonalnie i ona miała wygrać, ale dała radę to zrobić. No a potem jednak ostatecznie nie dała rady zdobyć oczywiście pasa Women's Championship, no ale i tak to było duże osiągnięcie. A dzisiaj Michin próbuje zostać nową Women's Intercontinental Champion. Zobaczymy, czy da radę ten pas zabrać, choć Jade Cargill wydaje się naprawdę w świetnej formie na Survivor Series pokonała Trish Stratus. I teraz właśnie staje przed swoją chyba drugą obroną tego pasa, jeśli dobrze pamiętam, w tym drugim title reignie, bo jak wiemy, to jest drugi title reign Jade Cargill. Ona miała pas, potem straciła na SummerSlam, no i potem na Bad Blood odzyskała i jest właśnie dwukrotną Women's Intercontinental Champion. No i zobaczymy, czy Michin zakończy jej drugi title reign. No wydaje się, że jeśli ten title reign by się zakończył drugi Jade Cargill, no to pewnie już byśmy długo nie widzieli Jade z tym pasem, może nawet już nigdy, bo może Jade by się po prostu skupiła już na tym World Title, można powiedzieć. A więc Jade Cargill staje właśnie przed kolejną obroną pasa. To jest pierwszy czy nie, nie pamiętam dokładnie. Czy to jest pierwszy właśnie pojedynek o ten pas na Raw w tym Universe Mode, ale na pewno jeśli, czy to był pierwszy, czy nie, no to jeśli był jakiś właśnie wcześniej, to nie pamiętam, będę szczerym. Więc zobaczymy, jak ten pojedynek pójdzie, a więc walka pas Women's Intercontinental Championship, Jade Cargill kontra Michin i możemy rozpocząć tą walkę. Zobaczymy, czy Michin sprawi jeszcze kolejną sensację, tak jak na Royal Rumble, tak samo teraz tutaj, jeśli by została nową Women's Intercontinental Champion.
Jade Cargill kontruje. Teraz to będzie chyba próba chokeslamu i tak jest, chokeslam na Michin zrobiony. Na pewno tutaj bym powiedział, że u nas myślę, że Jade ma dużo lepszy title reign niż w rzeczywistości, bo przynajmniej u nas ten pas jakoś broni, bo w rzeczywistości może ma większy pas, ważniejszy pas, Women's Championship, no ale jednak wiemy, że tego pasa zbytnio nie broni, a u nas no właśnie to już jej nie pierwszy title reign i oczywiście nie pierwsza obrona tego pasa. Elbow drop zrobiony. No Jade oczywiście może zawalczyć w Women's Royal Rumble meczu, bo jest midcardowym mistrzem. Na ten moment to Liv Morgan i Rhea Ripley byłyby zawodniczkami, które nie pojawiłyby się w Royal Rumble meczu. A taka Jade, tam mówiłem, to potencjalnie mogłaby zawalczyć, no i wtedy mógłby nawet być taki scenariusz, że jest Women's Intercontinental Champion i zwyciężczynią Royal Rumble meczu. Wszystko oczywiście jest możliwe. Teraz świetna akcja Jade Cargill. Dziwne, że taka akcja, można powiedzieć, jako normalna akcja, nie jakiś finisher czy sygnatura, bo to naprawdę dobrze wyglądało. I będzie też jeszcze exchange. Jak na razie Michin nie sprawia żadnego zagrożenia, by można powiedzieć. Jak na razie Jade Cargill przejeżdża się po niej, ale może takie wygranie exchange'a jej pomoże? Na pewno by jej pomogło, jakby wygrała tego exchange'a. Bo Jade Cargill właśnie już się powoli zbliża do sygnaturę. Jeśli by to ona wygrała, no to pewnie byłaby sygnatura. I to by też zbliżyło do końca pojedynku. No ten exchange chyba się musi już za chwilę kończyć. Tak jest, kończy się kończy. Jade Cargill ma sygnaturę. Michin oczywiście nie ma. Czy Jade Cargill, czy Michin, kto wygra tego exchange'a? I wygrywa Michin. Także właśnie problem jest taki, że nie ma przez sygnaturę, żeby to wykorzystać, ale może podciąć nogę Jade Cargill i w końcu to ona może atakować. I teraz czekasz, Jade się podniesie. Michin prawie ma sygnaturę już w sumie teraz. Teraz kopnięcie nie udało się trafić. Jade odbija się od lin i to będzie potężny Big Boot, ale teraz sama obrywa kopnięcie. Tego się pewnie Jade nie spodziewała, że Michin tak szybko jej odpowie. Ten Big Boot był naprawdę potężny. Ten Big Boot spowodował, że mamy krew na twarzy Michin. Teraz jeszcze jakieś combo, na koniec kopnięcie i jeszcze Pele kick. Świetna akcja od Michin. Odbicie od lin, tu już nie trafia. To może być kosztowny błąd dla Michin, bo Jade Cargill jest na nią przygotowana, ale nie będzie Jade. Michin kontruje i robi comeback swój. I ma ta sygnatura oraz finisher Michin. Na razie jednak Jade ją skontruje. No Jade powinna mieć chyba resilience i na w razie czego, jeśli by potrzebowała tego używać, choć wątpię, żeby na ten moment musiała użyć, bo nic Michin takiego poważnego, może powiedzieć, nie zrobiła w tym pojedynku. Tutaj kontra i mamy uderzenie prosto w plecy. I to była próba finishera, tak jest. Próba finishera się nie udała, więc Jade Cargill dała radę skontrować i ona sama jeszcze nie ma finishera, ale za niedługo może mieć, jeśli tylko właśnie da radę tutaj jeszcze trochę uszkodzić, może powiedzieć, Michin.
Teraz będzie to próba German Suplex, tak jest taki release German Suplex zrobiony. Kick up jednak od Michin, która się podnosi jako pierwsza. Dopiero co miała finisher sygnaturę, teraz nic nie ma tak naprawdę, więc to może być koniec tego pojedynku, bo teraz Jade Cargill jest przygotowana i z tego chyba już nie ucieknie Michin tak jak przedtem. I to jest po raz pierwszy w tym pojedynku Jaded w wykonaniu Jade Cargill. Przypięcie mamy na środku ringu 1, 2 i 3. Tak jest, a więc Jade Cargill dość sprawnie, można powiedzieć, poradziła sobie z Michin w tym main evencie i obroniła swój pas Women's Intercontinental Championship. Michin miała swoją okazję, nie dała rady wykorzystać, ale nie można jej też winić, no bo jednak Jade Cargill to jest dalej jedna z najlepszych zawodniczek tak naprawdę. Pomimo że ma niby mid-cardowy pas, to i tak to jest jedna z najmocniejszych zawodniczek w całym rosterze, więc porażka z nią to nie może być wstyd dla Michin, a przynajmniej właśnie spróbowała, choć mamy dalej Women's Intercontinental Champion Jade Cargill. I w taki sposób kończymy dzisiejsze Raw. Oczywiście ostatnie Raw przed Armageddon, więc zostaje nam jeszcze NXT, SmackDown, NXT New Year's Evil i wtedy rozpoczniemy NXT, nie NXT, a już Premium Event Armageddon. Na Armageddon będziemy mieli kilka pojedynków. Te pojedynki tak oficjalnie będą już potwierdzone na SmackDown. Na SmackDown właśnie będą przekazane informacje co do tego całego match cardu, jak będzie wyglądał na tym Premium Live Evencie. A na dzisiaj byłoby to tyle. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!